Byczki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na sierpień 2022 i zobaczę sobie, co u Was będzie słychać. Na co postawić, czego się wystrzegać i tak dalej. I już. Poproszę o łapkę w górę i poproszę o subskrypcję, żebyście sobie zrobili na moim kanale, a ja już przechodzę do konkretów, co to tutaj. Kto komu już się wywalił samochód, komu <laughs> już się powaliły generalnie rzecz biorąc sprawy, no, Boże, mam nadzieję, że nic się nie zapaliło, że nic nie spłonęło w pożarze, ale karty pokazują tutaj jakby uwagę natychmiast na wszystko, co jest związane z okrągłymi rzeczami tak naprawdę w Twoim pojeździe jakimś tam, ale tak samo na wszystko, co jest związane z elektroniką, z komputerem pokładowym, z tym, co generalnie rzecz biorąc, to może być tak samo właśnie, że sierpień się pokazuje jako moment, gdzie no po prostu te rzeczy elektroniczne, ten komputer, te sprawy, które faktycznie, i to raczej bym powiedziała, że powiedziałabym, że to nie będzie przy pracy, może, ale raczej właśnie w takich prywatnych sprawach mogą polecieć, czyli no z drugiej strony kto się przejmuje służbowym samochodem, który pójdzie nie tak i tak jest na firmę, że tak powiem, brany i ona będzie to naprawiać, chyba że się ma swoją firmę, no to wtedy problem. Zwrócić na to uwagę, zrobić przeglądy, nie przedłużać, generalnie rzecz biorąc, uważać na... Co jest ciekawe, nie wiem dlaczego, ale to mówię, bo mi przyszło do głowy, wszystkie wyładowania, jakiekolwiek sprawy, czy nawet bym powiedziała, że nie okej, że tak powiem, elektryka w domu, na wszystko to zwracać uwagę w tym miesiącu, bo to może mieć bardzo duży wpływ na bezpieczeństwo sprzętów, generalnie rzecz biorąc, tak mechanicznych, mechaniczno-elektronicznych, elektrycznych, jak generalnie rzecz biorąc na zdrowie, dobra? Zwrócić na to uwagę. I teraz tak, byku, ja raczej znam byki, no nie, paplami to wy raczej takimi nie jesteście, wy raczej lubicie słuchać, zbierać informacje, bo to daje władzę generalnie rzecz biorąc nad innymi, jak się wie o tym to, o tamtym to, o tamtym tamto. Uważać generalnie rzecz biorąc na rozmowy o pieniądzach, uważać generalnie rzecz biorąc na to, czym się chwalicie. I jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, te z Was, które są właśnie w nowych romansach, w nowych, że tak powiem, historiach romansowych, płciowych i różnych innych, proszę zwrócić uwagę na to, żeby być, jakby nie być portfelem dla tej osoby, z którą się spotykacie, dlatego że to może być jakby w nagłówku tej znajomości, u tej akurat osoby, którą spotkaliście, a wszystkie te, które generalnie rzecz biorąc opierają się właśnie na dzikim seksie i szalonych pomysłach, jakie to fikołki będziemy robić, że tak powiem, i to się działo już w lipcu.
No to właściwie można by powiedzieć, że z lipcem najdalej do 3 tygodni sierpnia może się położyć ta znajomość, no bo jeżeli się coś na powierzchowności opiera, najczęściej generalnie rzecz biorąc, którejś ze stron się szybko nudzi. Wypala się po prostu najnormalniej w świecie i będzie czas na nowe, tak? Natomiast te z Was, które weszły właśnie, miały taką przyjemność wejść w tej chwili z baranem, lwem generalnie rzecz biorąc, albo strzelcem w relacje, no właśnie, dobrze by było, tak, baran, strzelec albo lew w relacje już mówię, 3 miesiące, no to może nie, 3 miesiące nie, 3 tygodnie, raczej lipiec, no ale zostawmy to, co nas obchodzi, co było wstecz, nie mamy wehikułu czasu. Te z Was, które weszły w takie relacje z tymi osobami, dobrze by było, żebyście były gotowe na zmiany, żebyście były gotowe na przyjęcie innego punktu widzenia, żeby jakiś tam konserwatyzm, różne rzeczy, opór, upór, przed zmianami strach, jakieś przywiązanie do pewnych takich, no nie wiem, zamierzchłych już rzeczy, żeby Wam nie przeszkodziło w tym, jak twórczo można tak naprawdę iść przez życie z drugą osobą. Postarajcie się być raczej, bo to oczywiście, że to może być osoba, która ma na przykład ascendent w lwie, na przykład w strzelcu albo w baranie, albo i jedno i drugie, tak? Albo na przykład księżyc. Ale karty tutaj pokazują, że w pewnym sensie ta to nie jest buta, to jest odwaga życia, odwaga generalnie rzecz biorąc doświadczania, elastyczność co do zmian, co do przekształceń, co do tak poglądów także. Ta elastyczność u tych osób może cię jakby w jakiś sposób wycofywać. Możesz się tego bać, możesz się bać, że nie sprawdzisz się, ale czy ty tak naprawdę musisz się sprawdzać w relacji? Czy ty nie możesz tak naprawdę zaczerpnąć od partnera czegoś nowego i sam byczku pokazać temu partnerowi, który ciebie uczy czegoś nowego, fajnego, nawet, że można być troszeczkę innym, pokazać, że z twojej strony, że też można być takim na przykład. Przecież masz mnóstwo zalet, mnóstwo umiejętności, talentów, które możecie tutaj powymieniać. No dobrze by było, żeby ta ziemia twoja dała się ogrzać temu ogniowi, a nie spalić. A spalić się bardzo często możemy, kiedy się wstydzimy, kiedy się boimy, że się nie sprawdzimy na przykład, że ktoś będzie od nas lepszy, że ktoś źle o nas pomyśli i tak dalej. Tutaj trzeba wyeliminować wszystkie tego typu rzeczy. Żadnych, nie wiem, zaniżań sobie czegoś, bania się właśnie, bycia nieautentycznym, żeby się lepiej pokazać przed tą osobą. Tego nie może tutaj być. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że masz fenomenalne karty na to, że faktycznie No, może się udać historia. No, może się udać historia. No, no niech się uda. Dobrze. Teraz tak, zabiegi na kręgosłupy. Które byki mają zabiegi na kręgosłupy właśnie w tej chwili, generalnie rzecz biorąc? No trzeba będzie zrobić. Znaczy, najgorzej, jeżeli was dorwało coś przy jakichś korzonkach, tego typu rzeczach i to się już ciągnie od 3 miesięcy, się powiela, w jakiś sposób dochodzicie do siebie, nie wiem, nakładacie jakieś maści, plastry, różne inne rzeczy, były jakieś nawet próby generalnie rzecz biorąc rozmasowywania tego często i tak dalej. Tutaj karty pokazują, że tak dalej już nie pociągniesz. Pierwsza rzecz, generalnie rzecz biorąc, trzeba wycofać się z wszystkiego, co jest ciężkie. Wszystkiego, co generalnie rzecz biorąc musisz przenosić, musisz dźwigać, musisz się przeciążać. A druga rzecz, no niestety mnie się tutaj specjalista pokazuje, którego ty bardzo nie lubisz, bardzo nie lubisz. On do ciebie też nie pała wielką miłością, ale będziecie dobrym tandemem. Także udaj się do pana chirurga, ortopedy, kogoś takiego. Zobacz tutaj u neurologa, co słychać, jeżeli masz tego typu problemy, dlatego że to będzie postępowało do pół roku, może być jeszcze większy problem. O Matko Bosko! To prawda. No <laughs> i się żarło, żarło i przestało żreć, padło. Ale dobrze, zajmijmy się tym, co fajne wychodzi. Wychodzą fajne sprawy, generalnie rzecz biorąc, dotyczące jakichś nieruchomości. Najprawdopodobniej tutaj byczki mogą w tej chwili robić jakieś cuda świata, nie wiem, przemalowywać, tynkować, robić coś, co będzie ulepszaniem, generalnie rzecz biorąc, pewnych sfer dotyczących właśnie czterech ścian, o tak to nazwijmy. Bardzo ładnie to tutaj wygląda. Zbieracie też tutaj w pewnym sensie wszystkie te z Was, które w otoczeniu domu, dla domu, generalnie rzecz biorąc, w związku z jakimiś domami, czymś pracują, będą zbierały tutaj faktycznie takie fajne, po pierwsze nowe zlecenia, czyli w pewnym sensie generalnie rzecz biorąc jakby przygotowywanie się do następnych zleceń jest tutaj pokazane. I ogólnie te z Was, które zajmują się prawem rodzinnym, które generalnie rzecz biorąc zajmują się prawem coś z nieletnimi, nie wiem, są opiekunami generalnie rzecz biorąc. Raczej bym powiedziała, że tutaj mogą być też wyższe uczelnie, jacyś nauczyciele, profesorowie, ktoś, kto generalnie rzecz biorąc w tej chwili marzy na przykład mu się jakieś prelekcje, jakieś wyjazdy, jakieś zaproszenie do współpracy z kimś. To jest bardzo prawdopodobne w tym momencie, idealnie zresztą bym powiedziała. Te z Was, które będą w tej chwili się szykowały do jakichś bardzo poważnych konkursów, nie wiem, na przykład na prezesa, na przykład dyrektora albo na kogoś innego, generalnie rzecz biorąc. No i teraz tak, to co się nie udało, jeżeli to będzie podejście kolejne, to co się nie udało pół roku temu, generalnie rzecz biorąc, ma szansę się udać w tej chwili. To, co się generalnie rzecz biorąc zaczyna dopiero w tej chwili, czyli pierwszy raz to robicie, no to za pół roku następne podejście, no nie? Ale Ale tak, Odala Wam gwarantuje w pewnym sensie, że to, co robicie dobrze, jeżeli robicie w swoich... Zresztą to jest takie śmieszne, ale tutaj wszystko <laughs> może, no wątpię, żeby któreś z Was budowały samoloty, no nie wiem, no może jakieś makiety. Ale te z Was, które pracują na wysokościach, które są, nie wiem, może podróżnikami wspinaczkowymi, jakimiś ludźmi w ogóle, którzy się zajmują wspinaczką, prowadzą jakieś szkolenia w tym zakresie, nie wiem, na przykład uczą na spadochronie na przykład, tak, jak się lata, w jaki sposób to robić. Są pilotami, są generalnie rzecz biorąc osobami, które pracują faktycznie, nie wiem, na przykład na rusztowaniach, czymś takim. I te z Was, które się zajmują w jakikolwiek sposób zaopiekowaniem się domem, generalnie rzecz biorąc, bądź rodziną, majątkiem, dobrami majątkowymi, właśnie takimi jak domy, nieruchomości, właśnie jakiekolwiek, no nie, ziemię i tak dalej. Raczej bym powiedziała, że coś, co już jest postawione na powierzchni. Macie bardzo dobry okres, będziecie spijać naprawdę śmietankę, dużo nowych zleceń, jakby solidna firma, będziecie pokazane jako solidna firma i generalnie rzecz biorąc będziecie mieli tego jeszcze więcej. Te z Was, które się zajmują tak samo bezpieczeństwem rodziny w pewnym sensie, nie wiem, no dachy mi się pokazują, no nie wiem, no przecież niemożliwe to jest, żebyś był tylko w budowlance na przykład, byczku, no nie? Coś, co, nie wiem, może jesteś tym panem od kominów, może jesteś generalnie rzecz biorąc, nie wiem, a może, nie wiem, kładziesz na przykład jakieś panele na przykład na dachu czy coś. Tego typu firmy, tego typu egzystencja w sprawach zawodowych będzie taka. Taka. I jeszcze tutaj jest wymyślenie jakichś nowych sposobów dokoptowania do tego, co robisz, że tak powiem, nowych sposobów zarobkowania, bo takie innowacyjne rozwiązania. No coś się tutaj szykuje, wy jesteście w tej was w umiejętnościach i wiedzy, więc będziecie mieli kolosalne, bardzo mądre, generalnie rzecz biorąc, pomysły, z których będą inni tak samo korzystać. Dobrze by było tylko, żebyście wy się zwrócili troszeczkę bardziej w stronę rodziny, dlatego że niektóre byki mi się tutaj pokazują jako całkowicie zamknięte na miłość, jakby wyjałowione z emocji, z uczuć, z takich bardzo takie surowe, bardzo takie ostre. Taka samotność jest widziana tutaj w tych runach w sprawach rodzinnych. I szczerze powiedziawszy, no nie podoba mi się to, bo naprawdę nie tylko pracą człowiek żyje, to jest pierwsza i podstawowa rzecz, a wy się pokazujecie jako osoby, które... To jest dziwne, bo panie byki raczej, mam parę byków w swoim otoczeniu i wiem, że są takie naprawdę kochane, bardzo pomocne, takie niuśki, naprawdę dobrzy przyjaciele. Natomiast tu jest jakby tego za mało, jakby nie ma na to czasu, jakby sfokusowania takie są raczej na sprawy materialne, finansowe, a nawet mogą być tutaj kłótnie o to, że ktoś czegoś nie spieniężył, że ktoś czegoś, nie wiem, nie załatwił, że to już powinno być dawno załatwione, a jeszcze nie jest, co jest grane i w ogóle. Także tutaj wyważyć, uspokoić się troszeczkę, dobrze? Bardzo Was proszę. No i to chyba już mówiłam, prawda? Uważać na plotki, generalnie rzecz biorąc, na nasyłanie Wam na głowę jakiejś kontroli, generalnie rzecz biorąc. Nie wojujcie, po prostu nie wojujcie w sierpniu, raczej się wyciszajcie, raczej bądźcie takimi energiami, takimi ludźmi, którzy stawiają na wszelkie pojednanie, wszelkie takie wyważone rozmowy, nie naciskają <laughs> nikomu na piętę, na odcisk. Jakby przez sierpień dobrze by było przejść bezpiecznie, po prostu bezpiecznie, zawiązywać przyjaźnie i sojusze, aniżeli generalnie rzecz biorąc, po prostu uciekać od wszelkich konfliktów. Jeżeli tylko wiesz, że z tego przewiduj pewne rzeczy, jeżeli tylko wiesz, że z danej wymiany zdań, z pewnych sytuacji mogą wyjść konflikty, nie wchodź w to dalej. Chroń się od tego, dlatego że na górze, ze świata zewnętrznego jakby była pokazana Durisas odwrócona, która informuje bardzo często o tym, że ktoś robi świństwo, ktoś naprawdę niefajne rzeczy robi, generalnie rzecz biorąc, na przykład tobie i dowiadujesz się dopiero po dłuższym czasie, że to była właśnie ta osoba. Wystarczyło tylko z nią nie wchodzić w konflikt, a generalnie rzecz biorąc nie byłoby czegoś podobnego, nie? Także po co na siebie samego bata kręcić? No nie? No. Buziaczki Wam daję. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w prywatnych czytaniach albo na czytaniach tu na YouTubie. Pa!